Cześć, witam was w kolejnym odcinku, zagrajmy w Eurocops. Kontynuujemy sobie serię, gramy sobie z powrotem tymi przychlastami. I jesteśmy w trakcie misji jakiejś tam tutaj ruskiej, z ruskimi imionami, nazwami, w ruskich klimatach. I obrywamy jak od ruskich. A jesteśmy Ruskami. No, mniejsza z tym. W każdym bądź razie, Wladimir mi już umarł. To był shotgunner. O fuck. Dwóch tutaj ściągnąłem już. Tam są zwłoki czy ziomek? Nie wiem, w każdym razie teraz muszę się dostać na statek. Co mnie niezbyt cieszy. Chociaż tyle dobrze jest, że ten statek... Nie muszę, że muszę pod jakiś pokład zejść czy coś. Te punkty są... No kurde, przestańcie tu mnie pręcić jakimiś tymi gównami. Jejku, nie wiadomo skąd nawet będzie tak to strzelało i strzelało. Aha, to muszę pewnie w statek wejść. Dobra, gdzie on jest? Okej, muszę przebiec, bo i tak go nie widzę. A mój się też nie kwapi, żeby tu przyjść. Ja się po niego nie zamierzam wracać. Tu gdzieś typek jest chyba za tym kontenerem. A, tu jest jeszcze jeden ten. Taki mostek i on chyba koło tego mostka jest. Chociaż piernik wi. <laughs> Aha, teraz ładuje we mnie, tylko że ja go nie widzę nadal. Aha, bo jest na dole. Tu ładnie goś snajpi. O, ten przyszedł wreszcie do mnie, raczył tu przyjść, fajnie. To dobrze, będę nim misję kończył pewnie to. Zrobimy sobie kolejnego save'a. W poprzednim odcinku aż tyle save'ów wyszło. Z 5. I teraz musimy odkryć, co trzeba tu zrobić. O! Coś się porobiło. Defend the point. Aha. Terroryści chcą wysadzić łódź, więc musimy bronić tego punktu. O, w dupę. A skąd oni przychodzą? Oni muszą tędy przychodzić. Ładuj tam w to. Czyli żaden ziomek nie może tu dojść. Bardzo wymowna. Ała! Znowu ktoś. Nie, to tutaj na nie ma co stać. Kurde, to teraz będzie ten... Stał mi tu. Muszę stąd przejść.
Oho, idzie. Okej. O, idą stąd już. To ci będą najgorsi. Serio? Teraz mi stąd przyjdą. No, a nie mówiłem? Widzę, że tu trzeba po prostu trafić ich w odpowiednim momencie. W odpowiednie miejsce i jest spokój. Teraz muszę na minimapę patrzeć, będę sobie tutaj stał, bo tam stojąc to nie ma co zrobić. Okej, cisnął na to wejście. Przeładowane? To tak średnio. Średnio najeżdża. I zaraz tu będę wychodzić. Dobrze, że się przynajmniej amunicja w tej grze nie kończy. To jest świetna sprawa. O, ciśnie tu ktoś chyba. Tak? Nie, nie ma nikogo, tu idą. Chciałeś wejść? Tak? Tak? Terrorysto zasrany. Ciekawe, czy są gry jakieś, coś jest się terrorystą, bo wszędzie jest się tylko tym dobrem i dobrem. Aha, fajnie, znowu dostaję. Mhm. Ja się Oho, super misja będzie. We dwóch mamy końcówkę życia. Idzie ktoś tędy? Nie. Nie mogę obrywać. Zginął Iwan. No to przesrane. Ja nie mam jakiegoś save'a, żebym sobie mógł cofać do srania. Stąd nadchodzą wszyscy teraz. Jedyna szansa to, że nie trafią. 3 minuty mam czekać? Oho.
A ja sobie tu save'a zrobię. To jeszcze jest do wygrania to. Mogłem sobie zapisać, że to jest jakiś samobójczy save czy coś. <laughs> Prawie by był koniec misji. <laughs> Świetny jestem. Strzelec. Jestem na strzała teraz chyba. Z tego co widzę. Ale się trzymam. Okej, nie oberwałem jeszcze ani razu, to sobie nadpiszę. Overwrite, yes. Okej, wchodzi tu. No to teraz, ile to jeszcze mam czekać? Ta minimapa to teraz jest skarb. Kurde, dostałem. Przydałby się jakiś kod na leczenie. Żeby w razie czego sobie już nie powtarzać. O fuck. 3 minuty. Minęło już 3 minuty, czy nie? Mają tu jakieś posiłki przyjść. A, jedna minuta, okej. Co oznacza ten smutny dźwięk? Czy ktoś do mnie strzela? O nie! Boris is down. Wiedziałem, że nie jest downem. Dobrze, że mam save. Tak to... No, super. Porobiło się tak, że gra przestała działać w momencie, gdy chciałem czytać save'a, czyli save był idealny, a w międzyczasie sobie chciałem kliknąć Start New Career i sprawdzić na easy, jak to działa, ale nie pomyślałem o tym, że wtedy wszystkie save'y się wyczyszczą, bo były przypisane do tamtej kariery. Cóż za ciekawe rozwiązanie, żeby przypisywać save'y do kariery, żeby nie były takie osobno. No pewnie jakieś tam to jest dobre zastosowanie, bo mamy tutaj tak wszystko posegregowane, nie ma jakichś śmieci, no ale no wiadomo, różnie się dzieje i później są problemy. Także dogram końcówkę tej misji pewnie na easy, bo już teraz będę sobie na easy przechodził do tego momentu. I widzimy się za chwilę. Dla mnie to będzie pewnie kilka dni. <laughs> Jestem teraz w trakcie rozgrywania drugiej misji i przyznam, że na tym poziomie trudności jedyna różnica, co dotychczas zauważyłem, to było to, że przeciwnicy mają mniejszą celność, ale teraz także zauważyłem, że na przykład przy tej misji, gdzie było tak właśnie teraz dużo takich punktów w tych hangarach podziemnych, te punkty znajdują się troszkę w innych miejscach albo jest po prostu obkrojona ich ilość, więc twórcy nie pomyśleli, żeby tylko zmniejszyć celność broni przeciwnika, ale także zmniejszyli ilość punktów do przejęcia. Super. Może nie tyle co zmniejszyli ilość, co je poprzestawiali i zrobili coś takiego, że chyba przeciwników jest tutaj mniej. Choć cały czas widziałem, że tylko przeciwników było zawsze tyle samo, tylko jakoś tak dziwnie się pojawiali. W sumie to ciężko określić w tej grze cokolwiek, bo nie wiadomo, co tu jest planowane, a co po prostu wychodzi podczas gry. O, obrywałem. A się przejmuję bardzo tym. <laughs> Teraz jest w tym hangarze takim, co był tam w drugim odcinku, czy czwartym jakoś tak. I sobie szukam miejsca do transmisji danych, bo zwykle tutaj jakiś się świecił punkcik, ale tym razem musiałem się obyć bez niego i tak sobie tutaj chodzę i go szukam. Bo przed chwilą mi coś już zaskoczyło, więc chyba zacząłem skanować, ale za bardzo nie wiem dalej, w którym momencie, miejscu to było. O! O! Dzieje się! Dzieje się! Chyba jestem w dobrym miejscu. Czyżby? Czyżby to było to? Oj, no jednak nie za blisko, ale gdzieś tu w pobliżu, bo wyskoczył komunikat, więc raczej przeszedłem przez to. Gdzie to było? No już nie pamiętam. A to... O, to chyba gdzieś tu. Data transmit. Dlaczego to jest zaznaczone? To nie wiem, czy się stransmitowało, czy nie. Blablabla. No bo... O! Tu coś jeszcze jest. To może tutaj jest ten punkt. Jednak to jest punkt, tylko trzeba go znaleźć.
No jak tędy gdzieś przechodziłem, to to się pojawiało. No nic, spróbuję może zasejwować i wczytam. No szlak mnie jasny trafia. Co jakiś czas to wyskakuje, ale no, za nic nie wiem, gdzie jest ten punkt. Może on tu jest. Przeważnie tak stały te punkty. No nic, nic się nie dzieje, to jednak nie tu. Tu? No też nie tu. No chyba już nie będę raczej nagrywał tego, jak to szukam. Ale coś się dzieje, check the last target. Gdzie mam targety? Nie, to jakby cały czas mi poinformowało, że już ten, zrobiono to. Że więcej celów nie mam. Ten komunikat zaczął mnie tutaj nawiedzać, a teraz tutaj walczę z niewidzialnym przeciwnikiem. On sobie na minimapie tutaj mryga, a ja go nie widzę. Może on jest na lampie? Nie ma na lampie. Może stoi na dachu? Nie ma na dachu. No to ja nie wiem, gdzie on jest. Zminimalizowałem grę, by sprawdzić na filmiku, gdzie był ten punkt. Gdy już to zobaczyłem, wznowiłem grę, a tu game paused. Press pause key to continue. Przeklikałem całą klawiaturę i jakoś chyba nie ma tego pause keya. Także chyba mam problem. No. Jestem teraz sobie na save'ie, z którego gry nie chciałem startować odcinka nagrywania, ale skoro już nad nim jestem, to sobie na nim tutaj ponagrywamy, pogramy. Mam nadzieję, że jak będę dłużej nagrywał, to coś nie spieprzę czegoś. A rozchodzi się o to, że już tak w ogóle to gramy na poziomie łatwym teraz i jedziemy tu całą grę sobie do tego momentu przyszedłem i robiłem sobie save i miałem już save w tym momencie, co tam się to zrypało, co przegrałem. Ale no jednak ta gra nie chciałaby mi się to udało wczytać i rozpocząć grę właśnie z tamtego momentu i ten save nie działa. Także mam tutaj komitet powitalny. Okej, mam punkcik, okej. No to ciśniemy, okej. Okej. Jest tu troszkę tych przeciwników. Jeszcze dużo już punktów tych nie zostało tutaj do sprawdzenia. Raczej niewiele. Jako że jestem na poziomie trudności łatwy, to tak troszeczkę tak w dupie mam w tym momencie to, czy się ukrywam, czy nie, i tak sobie biegam trochę na pałę, przez co przeciwnicy mają mnie na wyciągnięcie ręki i pomimo poziomu trudności i tego, że łatwiej się teraz gra, to jednak tego życia nie mam za wiele.
Oraz przed chwilą przerżnąłem, bo już raz próbowałem to nagrać, ale przegrałem, bo poszedłem sobie za kontener, a przed kontenerem się gość pojawił. Sobie po prostu minęliśmy się tak jakby. No i on sobie tam ten punkcik machnął. Wszedł po prostu i wybuchło wszystko nagle. No jak widać, wiele mózgu nie angażuje grając teraz w tą grę. Jest bardzo przyjemno. Jedynie te wczytania save'ów nieudane troszeczkę człowieka potrafią podminować, ale mimo tego nie jest najgorzej. Najważniejsze, by się dobrze bawić. Ale to tak jakby się bawić, nie wiem, zepsutymi zabawkami trochę. Ok, jeszcze chyba jeden punkt mi został. Muszę ich wybić jeszcze. Gdzieś tu jest gościu, jest. On się znowu zakręcił. O kurde. Teraz wcześniej zginę niż poprzednim, co tak sobie leciałem na pałę. Okej, gdzie jest ten punkt? Tam jest i to jest chyba już ostatni. Oni wszyscy idą do tego punktu bronić w tym momencie. A nie, oni zapylają na statek. Oho, zginąłem. Oczywiście na shotgunerze bierzemy pistolecik, bo z shotgunem tutaj nie ma co w ogóle poczyniać. Tak broń tak się bardzo nie nadaje do niczego tutaj, że... A z pistoletu bierzemy na hita. I celność jest dużo większa. Szybko się przeładowywuje. No oczywiście trzeba przymierzyć dobrze. No, jak sobie leżą wszyscy teraz ładnie. W takiej gwieździe. Okej, no to ciskam na statek teraz. Na statku już nie jest tak kolorowo. Haha, żartuję. Nic się wiele nie zmienia. Tylko że ten ziomek, <laughs> dlaczego nie idzie znowu? To zrąbane to. Muszę po niego iść, bo póki on widzi przeciwników, to dupy nie ruszy. Chodź! A gdzie pójdzie? Kij oni mi zaraz tam to machną, ten punkcik. Ja spadam. Gościu! No, niechcący zaryłem mu w banie z pistoleciku. Zobaczmy, czy mnie posłucha. Dobra, ruszył się coś, nie jest źle. No ja sobie tu z pistolecikiem elegancko będę stał koło tego punktu, co za chwilę się tutaj pojawi. Tylko musi mi ten ziomek tutaj przyjść do mnie. Ale on chyba zaraz przyjdzie. Tam ścieżki do tych punktów strategicznych mają tam wpisane, więc nie muszę się martwić, że gdzieś się zablokuje.
Okej, no i jest. Elegancko. No to teraz czekamy, aż będą przeciwnicy sobie tu przychodzić. Ja już tu wypracowałem sobie metodę. W tym miejscu, gdzie ja teraz stoję, jest najlepsza miejscowa. To się tu kręcę. Tylko ten gość ma beznadziejną miejscówę. Przepchnę go. Okej, niech se tam stoi. On tak wylezie na środek, super. Jak ja lubię tą inteligencję. O, już ktoś tu ładuje. Byle te schody obstawić. Bo stamtąd, że przyjdę, to się nie boję. Okej, coś mi kiepsko celuje, muszę sobie stanąć chyba. Jeszcze komputer mi wyje. O kurde. Nie ma tak przeczyścić komputer, a on chodzi później głośniej niż wcześniej. O, widzę, że kilku się udało zabić, nim oni tu weszli w ogóle. A zaraz będą na łajbie, więc trzeba się tutaj pilnować. O, już weszli. Stanę sobie profilaktycznie tutaj. Ale mnie ładują stamtąd. Dobra, ja się boję, że zaraz mi tutaj jakiś wbiegnie, więc sobie stanę tu. Nie ma nikogo? O, dobrze gościu, ty się tu wycofaj. Przydasz się tu bardziej. To jest tak, że oni sobie tu wbiegają od razu i cisną. Przyznam, że cienko to wygląda. Najbardziej się boję, żeby tylko tutaj nie przebiegł jaki, bo to jest najgorsze. Co się może stać? O, tu widzę kogoś. O, już nie widzę. To jest fajnie, że za tej skrzynki niby się nie widzi tego mostku, ale i tak każdy musi przejść przez mój ostrzał. Lub tego bota. A gdzie oni są? O, tutaj. Okej, przechodzi kula pod schodami, to fajnie. Oho, Iwan mi zaraz zginie, no to się... O nie, on zginie naprawdę. Jaki to jest zrypany człowiek. Znaczy to nie jest człowiek, no to wiele wyjaśnia. No to zginął, no to fajnie, ja jestem tutaj z pistoletem i z niedziałającymi save'ami. Czy mam shotguna, ale ten shotgun to sobie mogę w dupę wsadzić. Tak naprawdę. Może coś trafiłem. No już ci mi stąd idę, super. Ci się zablokowali elegancko, ale tu już idzie ktoś.
Jest tu kto? Coś tu idzie, ale to już tak jakieś resztki. Oho! Skoro o resztkach mowa, to się jakaś tutaj znalazła szprotka. Kło. Muszę szybko przeładowywać i się nie dać zabić. I się tu być wychylonym lekko, bo oni przejdą wtedy sobie obok mnie. Jak nie będę schowany. A tak to sobie stanie i zacznie strzelać do mnie. Najgorsze to, że tu save'y w tym miejscu zrobione nie działają. No tak to małe piwo by było to zrobić. Nawet na nieważne jakim poziomie. Kurde, trafia mnie ten zryb paniec stamtąd. Gdzie on jest? Tu po prawej, tak? Tak. Tam czekają gdzieś nuby. Jednego mniej, jeszcze jeden gdzieś tam sobie stoi. Czego oni nie idą? O, jest, widzę go chyba. Jakiś zarys. O, to wyskoczył, nie spodziewałem się go stamtąd. Okej, mam jeszcze sporo życia, jest spoko, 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 damy radę. Oho. Najgorsze, że ten typ równie dobrze mógł pójść tędy. O, ktoś kuca? Nie. Ale mi by się przydało kucać. Dobra, udało mi się tego gościa zdjąć, jak sobie szedł jeszcze. Znowu ta misja jest tak na styk robiona. Kurde, gościu! Muszę w te puste łby strzelać teraz. Gdzie ten pistolet w ogóle strzela, jak ja mierzę? Raz strzela tam, gdzie mi się wydaje, że strzela, później gdzie już gdzie indziej. Kurde, widzę gościa, ale nie mogę go zdjąć. Tu coś, jakaś taka sylwetkę widać. Okej, mam dwie kreski życia. Minutę jeszcze muszę wytrwać. Fuck.
Kurde! Jaka ta zrypana gra, dlaczego oni strzelają przez kontener? W ogóle nie mam się po co tu kryć, jakoś czaić, bo oni tak wszystko przestrzelą. Kurde, jakieś antypancerne z góry nawalają. Fajnie, ten celownik w ogóle mi w kosmos wyślić, jak on do mnie strzela. To mi na pewno pomoże go zabić. Ile nerwów i frustracji przy tej grze. Jak się nie można przy niej odprężyć. To było mylne stwierdzenie, tak bardzo się myliłem. A tam to mi mogłem granat rzucić. I gdzie kto jeszcze? Nie, tam gdzieś się zacięli. Okej. Koniec tego gówna. Russia, level complete. <laughs> Jak ja się cieszę, nawet sobie nie wyobrażacie. No w dupie mam to pokazywanie mapy. Sobie, nie wiem, drogę wyjścia mi pokażcie. O, tu się jeszcze nagrywa, nic się nie ścięło ponownie.
Eine angesehene Münchner Bank, eine der ältesten Deutschlands, hat für die Euro-Einführung genutzte Maschinen und Druckplatten ausgestellt.
Nic, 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 nic. Jeszcze nic. No i jak zrobisz nic, to nic, nic, nic i później nic. Skręcisz w lewo, nic, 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 nic.
Trotz scharfer
Okej. O, kolejna German Mission Tips. Jak ja chciał w ogóle? Dobra, zapiszmy to sobie. Save, level 4, 0, 1. Okej, ja już się z wami żegnam w tym momencie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.